Dzisiaj założę rodzinę wilków w Robloxie, ale najpierw muszę zrobić mojego wilka i chciałbym, żeby on był taki czerwony. Patrzcie na jego futerko. Je też musimy zrobić na czerwono, a nawet z góry on wygląda tak super. Trochę niżej też damy takie czerwone futro, żeby to tak fajnie wyglądało, a pod nim, ej, no nie wiem, w sobie ten biały kolor na wilku chyba nie wyglądał aż tak źle. To naprawdę mi się zaczyna podobać. A czekajcie, zajmijmy się może jego oczami, takie białe, no nie wiem, wygląda to trochę jak u człowieka, a może takie żółciutkie, co o tym myślicie? Nie, to w ogóle nie pasuje do wilka. Za to takie czerwone na pewno będą mu pasować. A czekajcie, jego źrenice, o, co jest? Nie, dobra, wiecie co? Zróbmy je tak lekutko czerwone, o, w ten sposób. I reszta ciała tego wilka bardzo mi się podoba. Możemy ewentualnie zmienić jeszcze nosek na czerwony. Ojeju, jaki słodziutki. Chociaż nie wiem, czy nie lepszy jest taki czarny, jak u prawdziwego wilczura. I udało mi się, patrzcie na tego wilka, ale ja wyglądam super, tylko czemu jestem taki mały? I to jest świat wilków, ale chwila, mój tata i mama, gdzie oni są? Tutaj widzę jakieś dwa wilki, tylko trochę się ich boję. One mają taki czarny kolor futerka, a ja czerwony. Czekajcie, o czym oni rozmawiają?
Synku, naprawdę wiem, że jesteś głodny, ale spokojnie, zaraz ci coś znajdziemy. O, a co tutaj robi za wilk?
Czy oni mnie teraz znaleźli? Nie, czekajcie, ja jestem małym wilkiem i nie mam mojej mamy pomocy!
Nie uciekaj, ty jesteś po prostu tylko innego koloru, nie bój się, chodź za nami.
Nie podoba mi się to, czemu ty masz inny kolor skóry? Tak strasznie wyglądasz i jesteś o wiele większy ode mnie. Ja nie wiem, czy powinienem wychodzić z tego miejsca.
No dawaj, chodź na zewnątrz, tutaj będzie bardzo fajnie.
Niezbyt mi się to podoba, ale nie mam chyba innego wyboru. Ten wilk jest taki duży i straszny, że może ze mną zrobić wszystko. Dobra, idę, a co chcesz ze mną zrobić?
Po prostu chcę cię nakarmić, bo słyszałem, że jesteś bardzo głodny.
Skąd wiedziałeś tak? Bardzo muszę coś zjeść. O, chyba nic nie jadłem dwa dni. A wilki chyba jedzą dosyć dużo, co?
No właśnie, zobacz, nawet mam przyszykowane takie ognisko, ono jest bardzo rozpalone.
Serio ognisko, ale wielkie. Te wilki naprawdę potrafią rozpalać ognisko. I dobra, co dzisiaj ugotujemy?
Podejdź sobie tutaj bardzo blisko i połóż się, bo chciałbym cię zobaczyć.
Co? Jak to zobaczyć? No dobra, położę się tutaj przy tym ognisku. Czy ty chcesz mnie ogrzać?
Tak jest, podejdź sobie jeszcze bliżej, wtedy na pewno będziesz martwy. Znaczy co? Nic takiego nie powiedziałem.
Jak to martwy? Chwileczkę, czy ten wilk tak naprawdę chce mnie wsadzić do ogniska? Ej, przyznaj się, czy to ja jestem twoim obiadem?
No właśnie tak, dawaj, chodź tutaj, muszę cię zjeść.
Nie, zostaw mnie, ty głupi wilku! O nie, wiedziałem, że on jest podejrzany, nie dotykaj mnie!
O, no, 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 nie. Będę się skradać na ciebie i za chwilę cię złapię, chodź tutaj.
O nie, muszę uciekać, ja jestem takim malutkim wilczkiem, nie pokonam go! A, może wejdę tutaj, na samą górę tego czegoś, o, ten duży wilk tutaj na pewno nie wejdzie!
Wracaj tutaj, muszę cię złapać, jak ty tutaj weszłeś.
No nie, szybko ucieknijmy gdzieś i nawet zaczął padać deszcz. <laughs> Tutaj nie jest bezpiecznie. Pomocy, niech mi ktoś pomoże!
A widziałem, że gdzieś tutaj poszedłeś, nie ukryjesz się, chodź tutaj.
Nie, ten wilk jest coraz bliżej. I tutaj są nawet jakieś inne wilki. A, on jest tuż za mną, proszę. Nie może mnie zauważyć, schowałem się tutaj w tych krzakach.
Gdzie jesteś? Pewnie gdzieś tutaj, czekaj, tylko muszę cię wywąchać, ja mam tutaj dobry węch.
No nie, patrzcie na to, on mnie znajdzie, ale za to ja jestem jednym wielkim krzaczkiem i pójdę tutaj do tyłu i może mu ucieknę.
Chwilę, gdzie ty jesteś? Powinieneś być gdzieś w tych krzakach.
Tak, udało mi się, szybko uciekam stąd, nie, jak najdalej od tego głupiego wilka, nie chcę być tutaj przy nim.
Widzę cię, wracaj tutaj, już mi nie uciekniesz.
Nie, zostaw mnie, on chce zrobić ze mnie obiad. O nie, ten wilk jest taki straszny, on mnie teraz zje, pomocy, niech mi ktoś pomoże.
<laughs> Stój, wilku, nie zjadaj tego czerwonego małego wilczka, bo ja go tutaj ochronię.
Co to jest za wilk? Ale on jest duży. Tak, proszę, obroń mnie, bo ja zaraz zginę.
Jak ty mnie tutaj znalazłeś? Już chciałem cię zjeść, naprawdę, jeszcze zaraz się zobaczymy.
Nieprawda, idź stąd jak najdalej, a masz ty głupi wilku. Jeju, dziękuję ci, ty wielki niebieski wilku, że mi pomogłeś, ale czekaj, chyba ty też nie chcesz mnie zjeść, co?
Nie, w życiu, co ty, ja jestem dobrym wilczkiem, takim niebieskim, chyba jestem twoim przyjacielem.
Jak to przyjacielem? Na pewno coś ci nie wierzę, nie wiem, nie podoba mi się to. A ja chyba też od ciebie uciekam, nie chcę tutaj być, do wody wskakuję.
Nie, zostań, ale w sumie bardzo dobrze, że jesteś w wodzie, bo ty musisz się umyć, byłeś bardzo przestraszony.
No co, nie, ale chwila, ja nie potrafię pływać. A, zaraz się utopię pod tym wodospadem.
No to wyjdź stąd, chodź tutaj, wilku, ty musisz umieć przetrwać w tej wielkiej dziczy, bo tutaj jest niebezpiecznie.
O nie, życie wilka chyba nie jest takie proste, jak mi się wydawało. Dlaczego akurat jestem taki mały? Ja chcę być taki wielki jak ty.
Przecież nie da rady być takim wielkim, musisz na początku zjeść dużo rzeczy. Chodź, pokażę ci, gdzie możesz polować na jedzenie.
Tak, na jedzenie, ale super, proszę cię. A, czekaj, co tutaj są za jakieś wilki? One są straszne!
One chcą coś tobie zrobić, lepiej do nich nie podchodź, bo nie każdy wilk, którego spotkasz, jest przyjazny, a tutaj możemy napić się wody.
To jezioro jest takie duże! A, nawet pływam, ale ledwo nie, jeszcze nie potrafię pływać, chyba jestem na to za mały. I jak na razie ty, wilku, się nie wydajesz taki zły. Ten poprzedni wilk, którego spotkałem na samym początku, był straszny, ale ty jesteś bardzo przyjazny, czemu mi pomagasz?
No bo ja lubię różne wilczki, chodź tutaj do środka, zobacz, tutaj mieszkałem kiedyś, to była moja stara jaskinia, w której się wychowałem.
Naprawdę, ale tutaj jest przytulnie, aż sam bym mógł tutaj sobie usiąść i odpocząć. Ale czekaj, czy ty teraz mieszkasz gdzie indziej?
No jasne, i patrz, teraz jestem taki szczęśliwy, <laughs> haha, patrz na moją twarz.
Faktycznie! I ty masz takie duże zęby, wow, Co jest, wilku? Ale wiesz co? Ja bym chciał poznać inne wilki! Nie wierzę, że każdy inny wilk, którego spotkam, będzie dla mnie niemiły. I czekaj, przestało padać. To jest idealna pora, żeby spotkać inne wilczki!
Tylko one mogą być akurat mało przyjazne, mówiłem ci o tym. Dobra, chodź, w takim razie pójdziemy na plażę i zobacz, tam jest jakiś pierwszy wilk.
O, cześć wilku, hejka! I chwila, ja tutaj widzę nawet jakieś mniejsze wilki.
Eee.
Yy, dzień dobry, czy one będą chciały mnie zjeść?
Patrz, jakie one mają oczy, lepiej z nimi nie rozmawiaj, chodź, uciekamy!
No tak, wyglądają bardzo strasznie, ale chyba nie mogą być aż takie złe. Chociaż wiesz co, lepiej im nie przeszkadzajmy.
Eee.
I czekaj, ty powiedziałeś, że chcesz mnie zaprowadzić na plażę?
No tak, tylko czekaj, ten wilk coś mówił, że chciałby cię zjeść. Nie ma takiej opcji, ty zły wilku czarny, my stąd uciekamy!
No co? I nawet zobacz, jego syn wygląda tak samo jak ten duży wilk. Nie, dobra, wiesz co, lepiej stąd uciekajmy, masz rację. I znowu zaczęło padać. Czemu tutaj jest taka zła pogoda?
Bo tu jest bardzo niebezpiecznie i widzisz, tylko najwytrwalsi przetrwają. Chodź tutaj, tutaj na przykład możesz zjeść sobie grzybka.
Naprawdę grzyba, ale ja chcę zjeść mięso, a może zjem takiego wilka, tak? Dlaczego, wilku, nie zjadliśmy poprzedniego wilka, który chciał mnie zjeść?
Co ty powiedziałeś? My nie możemy zjadać wilków, to robią tylko bardzo okrutne wilki, my jesteśmy dobrymi.
A no tak, racja, w sumie ja bym nie chciał zjeść takiego małego wilczka jak ja, to by było bardzo, ale to bardzo niemiłe. I chwila, ja tutaj faktycznie widzę jakąś plażę. Nie gadaj, faktycznie tutaj normalnie kąpią się wilki.
No tak, możesz sobie odpocząć, tylko uważaj, bo tu jest bardzo dużo wody.
Co ty mówisz? Patrz, wilku, zobacz, może uda mi się tutaj wskoczyć na główkę z tego miejsca. Wow, tutaj jest dosyć wysoko.
Nie no, lepiej tutaj nie skacz, bo tu jest bardzo niebezpiecznie.
Ale chyba uda mi się to przeżyć, co? O nie, czekajcie, a tu jest jednak za wysoko. Yy, pomocy, zaraz się utopię.
No nie, muszę skoczyć z góry, dobra, w tym momencie skaczę!
O, wilku, proszę, uratuj mnie, o nie, co się ze mną dzieje, dobra, pomóż mi stąd wyjść.
Szybko chodź tutaj na zewnątrz i jesteś akurat w tej jaskini, ty prawie byś umarł.
O nie, bycie wilkiem jest takie trudne, a ja jeszcze jestem taki malutki, nie wierzę w to i naprawdę nie umiem pływać, zapomniałem o tym, ale ta plaża jest taka fajna i nawet chyba widzę tutaj jakieś inne przyjazne wilczki.
No lepiej z nimi nie rozmawiać, tylko ja jestem twoim przyjacielem, a zobacz, tutaj jest dużo jedzenia, ej, teraz to urośniesz.
Naprawdę? Patrz na to! Mamy tu jakieś owocki i nawet inne rzeczy, ale ja chcę zjeść rybkę. Tak, dawaj mi rybę! O, miam, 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 ale one są pyszne i chwila, faktycznie rosnę! Jestem teraz większym wilkiem, co prawda nie jestem taki duży jak ty, ty jesteś jeszcze ode mnie o wiele większy, ale i tak już zaczynam rosnąć, co?
Tak, już bardzo dobrze wyglądasz, <laughs> tak szybko rośniesz, a czekaj, mi się chce robić pierdy, o, płom, pierdałem się.
No co, wilku, czemu teraz pierdnąłeś? Nie ma na to czasu, pada deszcz i wiesz co, nie wygląda na to, żeby miało przestać. Czy ty gdzieś tutaj mieszkasz w pobliżu, bo jest mi naprawdę zimno i chciałbym gdzieś się przespać.
Uff. No jasne, chodź, zaprowadzę cię do mojego domku, będziesz musiał tam zostać, a ja pójdę na polowanie, co ty na to?
Na polowanie? Ale czekaj, ja muszę zostać sam, a co jak spotkam jakiegoś strasznego wilka?
Nie, co ty mówisz, tutaj akurat nie ma strasznych wilków, mieszkają tylko same dobre. Czekaj, gdzieś w tym miejscu to było. Tak, tam jest ta jaskinia!
Gdzie? Tutaj? Wow! I widzę nawet jakiegoś super wilka. I co to są za światła? Nie wiedziałem, że wilki teraz mają coś takiego.
Tak, to jest cała moja rodzina, my tutaj mieszkamy bardzo dobrze, tylko oni nie mogą wiedzieć, że ty jesteś ze mną. Chodź, ukryję cię w tej jaskini, tutaj na pewno nikt cię nie znajdzie.
Jesteś tego pewien? Faktycznie wygląda ona na taką opuszczoną, a obok jest w sumie taki bardzo ładny wodospad. No dobra, niech ci będzie to, ja tutaj poczekam, aż ty wrócisz z polowania. Mam nadzieję, że przyniesiesz mi coś dobrego. A ja już jestem taki śpiący, chyba faktycznie pójdę sobie spać.
Gdzie jesteś, wilczku? Szukam tutaj jedzonka.
A zaraz, co mnie obudziło? A tutaj jest jakiś inny wilk. Co on tutaj robi? Nie podchodź do mnie!
Hehe, już nie uciekniesz nigdzie, bo pada deszcz i teraz to już jest twój koniec.
No co ty, na początku chciałeś mnie zjeść, ale ja jestem większy i jestem szybszy. Teraz na pewno nie uda mi się ciebie złapać. No nie, uciekam ci jak najszybciej, tylko zaraz nie mam gdzie uciec. O, o, to jest jakiś ślepy zaułek i nie ma nigdzie innego wejścia. Nie, ten wilk zaraz mnie zje!
Teraz musisz się mnie słuchać, bo nie masz gdzie uciec, idziesz za mną.
No co, dlaczego? Chyba nie mam innego wyboru. Ten wilk może mi zrobić krzywdę w każdej sekundzie. A gdzie jest mój tata? Pomocy, ten wilk mnie porywa!
Ej, nie krzycz tak głośno, bo jeszcze cię usłyszy. Chodź tutaj albo cię ugryzę.
No nie, proszę, tylko mnie nie gryź. Gdzie ty chcesz mnie zaprowadzić? O nie, gdzie my teraz idziemy? To się zaczyna robić bardzo niebezpieczne. Wilku, nie chciałbyś sobie znaleźć kogoś innego? Przecież ja nawet smaczny nie jestem.
To jak to kogoś innego? Nie ma takiej opcji. Dawaj tędy na górę i musimy tędy przejść.
Nie, co ty chcesz zrobić? Nie podoba mi się to. Czemu my wchodzimy na jakiś bardzo zimny teren? O, ale tu jest zimno.
Bardzo dobrze i tutaj nie ma opcji, że mi uciekniesz. Dawaj szybko, tutaj pokażę ci mój dom.
Ty tutaj mieszkasz serio na takim miejscu? Przecież tutaj w ogóle nie ma wilków i cała woda jest zamrożona. Tutaj jest strasznie. Ja nigdy bym tutaj nie chciał mieszkać.
Jak to nigdy? Wa właśnie, że będziesz. Chodź tutaj na górę i zaraz niestety to będzie twój koniec.
Jak to mój koniec? Czekaj, wilku, co? Nie, nie chcę się wspinać na samą górę. A tutaj jest jakiś inny czerwony wilk. Ej, pomóż mi, proszę cię, bracie!
O, a może zjemy go razem z tobą? Co ty na to?
Nie, Jak to chcecie mnie zjeść we dwójkę, ale ja jestem niesmaczny. Proszę, nie rób mi krzywdy, przecież tutaj jest tak wysoko, ja tego nie przeżyję.
A teraz nawet stąd nie zejdziesz, tylko zamarzniesz, a potem cię zjem. Łahaha.
No co ten wilk mnie tutaj zostawia? Tak, jest tutaj bardzo stromo, nawet ten drugi wilk sobie poszedł, nie! Czy ja tutaj zostanę na zawsze? A ja się boję tak spać na sam dół, na pewno coś sobie złamę.
Czerwony wilczku, szukam cię cały dzień i cię nie widzę, ale węch mnie tutaj doprowadził, jesteś gdzieś?
Tak, widzę cię! Co to jest za niebieski wilk? To jest mój przyjaciel, który na pewno mi pomoże. Pomocy, jestem tutaj tak wysoko i to jest strasznie ślisko, zaraz spadnę.
Jak ty się tam dostałeś? Nigdy nie wchodzi się na takie ośnieżone góry.
No nie, ale to wszystko przez tego czarnego wilka, to on mnie tutaj zaprowadził. O nie, jak tutaj było strasznie, jak ja teraz zejdę?
No nie, musisz zejść bardzo powoli, najlepiej kradać się i zejdziesz sobie powolutku.
Jak to? A, faktycznie w taki sposób. Dobra, to chyba jest naprawdę dobry sposób, żeby tak zejść. I czekaj, a tutaj jest dosyć stromo, ale chyba nic mi się nie stanie.
Tak, tutaj był śnieg, a teraz musimy uciec i schować się w naszej jaskini szybko!
Dzięki ci, czerwony wilku, ty jesteś moją najlepszą rodziną, bo ten czarny wilk inaczej by mnie zjadł na zawsze.